Rozdział 7. Rola rodziców, nauczycieli i wychowawców religijnych w procesie dryfowania. Największe oszustwo diabła. Diabeł ujawnia swoją najbardziej podstępną strategię – przekształcenie najbardziej zaufanych opiekunów społeczeństwa w nieświadomych niszczycieli niezależnego myślenia. Jego pierwsza i najważniejsza sztuczka polega na zepsuciu rodziców, nauczycieli i wychowawców religijnych, zamieniając tych filarów przewodnictwa w narzędzia, które systematycznie niszczą naturalne zdolności myślenia dzieci. Indoktrynacja religijna – idealna trucizna dla umysłu. Nauczyciele religii okazują się szczególnie cenni, służąc jako najskuteczniejsi agenci niszczenia niezależnego myślenia. Ci duchowi przewodnicy zalewają młode umysły niepotwierdzonymi ideami i zaszczepiają w nich najbardziej paraliżujący strach ze wszystkich – strach przed wiecznym potępieniem. Ten strach przed piekłem staje się psychologiczną trucizną, która osłabia zdolność dziecka do racjonalnego myślenia przez całe życie, tworząc trwałe poddanie się psychiczne. Pokoleniowe łańcuchy kontroli. Rodzice nieświadomie utrwalają dominację diabła, narzucając swoim dzieciom kontrolowane przekonania dotyczące religii, polityki i małżeństwa. Tworzy to niekończący się cykl mentalnego zniewolenia, w którym każde pokolenie przekazuje swój wpływ następnemu. Dzieci przyswajają te narzucone przekonania i naśladują zachowania swoich już kontrolowanych rodziców. Brama wrażliwości. Diabeł podporządkowuje sobie młode umysły poprzez przemyślany schemat. Najpierw sprawia, że dzieci czegoś się boją, a następnie wkrada się do ich świadomości poprzez ten właśnie strach. Gdy strach otworzy drzwi, diabeł na stałe zadomawia się w ich umysłach. Zagrożenie związane z jasnym myśleniem. Diabeł ujawnia swoją kluczową słabość. Nie może przetrwać w umysłach, które myślą precyzyjnie i jasno. Chociaż czerpie siłę z negatywnych emocji i chaotycznego myślenia, stanowi dla niego śmiertelne zagrożenie konstruktywne myśli, takie jak wiara, odwaga, nadzieja i determinacja. Cechy, które są sprzeczne z jego działaniami. Sabotowanie edukacji. System szkolnictwa publicznego służy jego celom nie poprzez to, czego uczy, ale poprzez to, czego nie uczy, niezależnego myślenia. Zamiast wspierać krytyczne myślenie, system zachęca do wkuwania faktów i gromadzenia punktów, przekształcając uczniów w mentalne magazyny cudzych myśli, a nie oryginalnych myślicieli. Idealna iluzja. Największym triumfem diabła